Osiem chórów, jedno przesłanie, czyli jak jedna piosenka Kasi Nosowskiej poniosła się w świat. Ta akcja to coś więcej niż koncert. To okazja, żeby dać pozytywny głos w dwieście osób. To dzielenie się dobrem, które wraca do nas. Kiedy akceptujesz siebie, kiedy masz dobro i pokój w sercu, otwierasz się na innych. A śpiewanie to najlepszy sposób, by przekonywać do tej idei i sprawić, by ten przekaz niósł się w świat.
Dlaczego święty spokój jest taki ważny? Bo tylko on nas może uratować. Trzeba mieć dystans do wielu rzeczy i nie przejmować się rzeczami, których zmienić nie możemy, ale nie bać się zwrócić o pomoc, nie wstydzić się.
Stres pamięta nasze ciało i nikt jak osoby z Parkinsonem nie wiedzą, i co może złego zrobić.
Dbać o siebie to spędzać czas z dobrymi ludźmi i być przy sobie.
Kiedy mamy dobro i pokój w sercu, otwieramy się też na innych ludzi. Potrafimy bardziej ich wsłuchać się w ich potrzeby. Każdy ma takie dwie potrzeby, zarówno żeby być kochanym, jak też kochać innych.
Myślę, że dlatego warto robić takie rzeczy jak dziś, żeby mieć ten święty spokój, żeby się trochę oderwać od tej codzienności i zdjąć z siebie to wszystko, co nas przygniata.
Za chwilę rozpoczniemy próbę otwartą, która zgromadzi osiem różnych zespołów. Jestem bardzo ciekawa efektów i jestem przekonana, że to będzie wyjątkowe wydarzenie. Trzymam za wszystkich kciuki.
Mój chór jest dla mnie jak rodzina i po prostu gdzie oni, tam i ja, więc nie mogło mnie zabraknąć.
W zasadzie ja i mój chór jesteśmy tutaj dlatego, że chcemy dzielić się dobrem.
A od śpiewania w jednym chórze większą radością jest tylko śpiewaniu w gronie innych chórów i dlatego właśnie tutaj przyszliśmy dzisiaj i z radością wzięliśmy po prostu to na swoje barki.
Ja uwielbiam e, samą ideę w ogóle śpiewania dla ludzi i jestem tak niesamowicie dumna z tego, że tyle osób z Trójmiasta, e, starszych, młodszych, e, amatorskich, bardziej profesjonalnych, udało im się przygotować przez te kilka tygodni ten jeden utwór, który jest wcale nie taki łatwy. Trzeba się wielu rzeczy nauczyć w tym utworze.
To jest dobra okazja do tego, żeby sobie przypomnieć, że to dobro i pokój w sercu, które mamy, to jest ta wartość, którą możemy innym też ofiarować.
I mam nadzieję, że to, co tutaj wyjdzie, będzie idealnym przekazem, że musimy o siebie dbać, bo to dzisiaj naprawdę na tej scenie było czuć.
Mimo tego, że się różnimy, że mamy różne kolory strojów, wszyscy jesteśmy w różnym wieku, z bardzo różnych środowisk, to to było niesamowite doświadczenie, no i fantastyczna inicjatywa.
To, żeby ten przekaz się niósł w świat, że warto o siebie dbać, nie ma lepszego sposobu, żeby ludzi przekonywać, jak śpiewać dla nich.
Dzisiaj osiem chórów, za rok osiemnaście, za dwa lata osiemdziesiąt jeden. <laughs>